Hej, hej! Witam Was w kolejnym odcinku, a będzie to odcinek losowy. Mamy przed sobą calutki pakiecik warty pięćdziesiąt sześć złotych, a oprócz tego dobrałam jeszcze dwie świnki. Cały wkład na dzisiejszą zabawę równe sześć dyszek. No i zobaczymy, jak się nasze losidełka dzisiaj spiszą. I tak, pojedziemy od najmniejszych i będziemy się kierować w stronę tych grubszych rybek, które są tutaj w tym pakiecie. Także kochani, zaczniemy sobie od świnki. Jest to świnka pakietowa. Tamte dwie świnki w razie co zostawimy jako pocieszacze. To co pod świnką musi się znaleźć w jej wnętrzu. Także kochani, szukamy dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery nie ma, trzydzieści, trzydzieści również, jedyneczka, brak i piętnaście. Nie ma. Zaczynamy pustaczkiem. To pierwsza dwójka za nami, to teraz szybka kasa i jedziemy. Gwiazdka. Gwiazdka jest, kości nie ma, korony nie ma, koniczyna jest i dolarek jest. Także słuchajcie, mamy cztery złote. Także coś już tutaj sobie skubnęliśmy. Dobra, jedziemy dalej. Ostatnia z dwójeczek, szybka piłka i jedziemy. Boisko. Tu mamy jedno boisko, tutaj jest drugie i trzeciego już nie znajdziemy. Sztabki złota, no niestety tylko jedne tutaj widzę. I korki, tu mamy jeden od pary, a tutaj jest drugi. Także no niestety o jeden symbol za mało. Pusto. No to teraz gorąca kasa i jedziemy. To co w płomyczkach musi być w papryczkach. I tak trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, a jest trzydzieści dziewięć. Już chciałam powiedzieć, że trzydzieści osiem mijałam. Czwóreczka. Czwórki brak. Piątka. Piątki nie ma. trzydzieści osiem. trzydzieści osiem mamy. No zobaczcie, już bliziutko. Jest drugi płomyczek. Siódemka. No nie mamy. trzydzieści pięć. trzydzieści pięć jest i mamy właśnie pięć złotych. No wam powiem, że fajnie się pakiecik zaczyna. trzydzieści trzy. trzydzieści trzy brak. Dwunastka.
No dwadzieścia jeden, brak. dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia osiem było, dwadzieścia dziewięć nie ma i szóstka nie ma. Ale to oznacza, trzy papryczki oznaczają, że mamy piątkę. Także fajnie, no ten losik nam się zwrócił. No to teraz krzyżóweczka. I teraz tak, L K. L mamy tu i L mamy tutaj. Y. Y mamy w popycie, w obcym i to wsio. No to teraz D. Tutaj mamy A D i to na tyle. F. F już nie szukajmy, bo nie mamy. No to teraz R. I R mamy w pancerniku i to chyba jedyne R. Mm. No to O. Z O teraz poszalejemy. Mamy w nosie, mamy w obcym, mamy w mocy. Tutaj jest post i tutaj baobab. No i baryton jeszcze. No ale to już ostatnie O. No to M. I tak, tu mamy moc. Niech moc będzie z nami. Tu mamy pompę. I to wsio. H. Z H nie będziemy gadać, bo nie ma. Także może K. I tutaj mamy keks. I tym keksem będziemy kończyć. No to T. Tutaj w poście, tutaj w popycie, tutaj mamy w barytonie. I to wszystkie T. No to V. V nie szukamy, bo nie widziałam. W. Do B M W nam wpadnie W. I tutaj do odlewu nam wpadnie. No i jeszcze przy okazji do Ewy. N. Tutaj mamy w nosie, tutaj w sanoku, tutaj jeszcze w pancerniku i to na tyle. No to C. Tutaj mamy C i mamy pierwsze słówko. Ale więcej C nie mamy. No to G. G tutaj wejdzie nam do gry i więcej go nie uświadczymy. A zobaczcie, tu jeszcze C było w pancerniku. No to S. I tak, tutaj w poście mamy i tutaj w keksie. I to są jedyne eski. Nie, jeszcze tutaj w nosie mamy. Także zobaczcie, drugie słówko. Jedno słówko na, nas dzieli od piątaka. I.
Tutaj w pancerniku i to jest jedyne I. A tutaj ktoś O jeszcze z-, zapomniał zmazać. No i ostatnia literka U. Tu jeszcze było D. No U nie ma. U nie ma ani jednego. Tu mieliśmy jeszcze R. Tutaj jeszcze była R K. Sobie teraz pouzupełniamy to, co zapomniałam. Tu mamy N K. No ale zobaczcie, blokują nas cały czas literki K. Nie było, było K. To tu jeszcze mamy K. A i E nam zabrakło, P nam zabrakło i B. I to są literki, które nas tak zablokowały, że no niestety krzyżóweczka przegrana. No to teraz lecimy w słówka. I tak, Ada. A. Nie ma D. Jeszcze coś mamy z D? Tak, mamy dylemat. Dylemat, czy ten los będzie wygrany. No to teraz gra. Ale nie mamy G. A skoro nie mamy G, to i nagietka nie będzie. To teraz rola. R, O i nie ma L. No to odpadamy na starcie. L-ki już więcej tutaj nie ma. No to piwo. P, I, W, O. Piwo jest. Prawo. P, R, A, W, O. No zobaczcie, pod rząd. Może i Piotr nam wejdzie. P, I, O. Ale nie ma T. A jak nie ma T, to już nic więcej nam tutaj nie odpadnie na razie. Bokser. B, O. I nie mamy K. Także tu, o i poziomka też ma K. Także co? Dwa to za mało. No to lecimy z koniczynką. I tak. Szukamy dwadzieścia dziewięć w pierwszym płatku. I dwadzieścia dziewięć mamy. Także dobrze się zaczyna. Ósemka. Ósemkę też mamy. No zobaczcie, już dwa tysiące z tych czterech jest. trzydzieści pięć. trzydzieści pięć też jest. To czterdzieści cztery. No i czterdzieści cztery nam tą koniczynkę zblokowało. To teraz tutaj dziewiątka. Dziewiątka jest, także już mamy pierwszy płatek. czterdzieści dwa. Oj, i ta tak praktycznie na starcie nam odpadła. trzydzieści osiem w, pier-, w trzeciej grze. trzydzieści osiem, no trzydzieści osiem nie ma, także ta nawet nie będzie pokolorowana. To gra czwarta, zaczniemy od pięćdziesiątki. Pięćdziesiątka jest. Pierwszy płatek kolorowy. dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć jest. No, gramy teraz o stówę. trzydzieści cztery. trzydzieści cztery mamy. I dwójeczka. No jest jedynka. Dwójki brak. No to gra piąta, ostatnia. Zaczynamy od jedynki. No wiemy, że już jest, bo przed chwilką o niej mówiłam. osiemnaście. No i osiemnastka nas zblokowała. Także koniczynka żadna nam się nie utworzyła. Pusto. No to teraz te większe losidełka. Zaczniemy sobie od ekstra pieniędzy. I kochani, sprawdzajcie razem ze mną. Szukamy dwanaście. Tu już muszę zwolnić tempa, bo one się tak rzucają w oczy. dwanaście nie ma. osiemnaście. Osiemnastki również. trzydzieści siedem. dwadzieścia siedem jest, ale trzydzieści siedem nie uświadczyliśmy. dziewiętnaście. Brak. dwadzieścia cztery. Nie ma. pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć nie ma. dwadzieścia dziewięć. Nie ma. pięćdziesiąt siedem. Oj, oj, oj. pięćdziesiąt cztery. czterdzieści pięć jest, ale pięćdziesiąt cztery brak. trzydzieści dziewięć. Ostatnia szansa na chociażby dyszkę. trzydzieści dziewięć. No nie ma. Także losik pusty. No zobaczcie, tak fajnie się zaczęło, ale może i fajnie się skończy. Także kolejny, przedostatni losik z pakieciku. Worki z kasą i szukamy tej kasy w tych workach. I tak, dziewiętnastka. Tego worka nie będzie. trzydzieści. Nie ma. czterdzieści trzy. Brak. Trzy pierwsze worki odpadają. trzydzieści siedem. Nie mamy. dwadzieścia cztery. Nie ma. dwadzieścia jeden. Brak. To trzydzieści sześć może. Nie, trzydzieści pięć było obok. jedenaście. jedenaście nie ma. siedemnaście. Brak. dwadzieścia osiem. Nie mamy. trzydzieści jeden. No nie ma. I piąteczka. No tu by było dwa tysiaki. No ale słuchajcie, żadnego z tych worków nie uświadczyliśmy. Losik pusty.
No i słuchajcie, został nam Vegasik, no i oczywiście te nasze dwa pocieszacze. No mam nadzieję, że po sprawdzeniu Vegasa pocieszacze nie będą już potrzebne. A więc zaczynamy. Trzy takie same w jednej linii i gra pierwsza. No tutaj cieniutko wszystko różne. Gra druga, tutaj również same różności. Gra trzecia, dwie świnki. W czwóreczce mamy dwie pomarańczki. W piąteczce, no tutaj różności. Tutaj dwa dzwoneczki. Tutaj kolejne dzwoneczki, tylko szkoda, że po dwie sztuki. Tutaj różności, tutaj już bliżej dwa bary. Tutaj dwie wisienki. Gra jedenasta już, dwie żarówki. Pod dwunastką, no już tutaj podobne, podobne, ale to nie to. Tutaj dwa diamenciki, przedostatnia gra, dwa bary i ostatnia szansa. No kochani, kolejny losik pusty. I w Vegasie nic nie było. Także słuchajcie, bilans mamy cieniutki. Jak na pięćdziesiąt sześć złotych mamy na razie tylko dziewięć złotych odzyskane. No ale może świnki nasze pocieszajki to zmienią. Także zacznijmy od pierwszej. I w pierwszej śwince szukamy dziewiętnaście. Nie ma. dwadzieścia pięć. Też nie ma. dwadzieścia dziewięć. Brak. I jedenaście. No nie ma. Pierwsza pocieszajka pusta. No to nas nie pocieszyła zbytnio. No to spójrzmy na drugą. dwadzieścia trzy. Nie ma. dwadzieścia pięć. A szkoda, że o nie jeden mniej. trzydzieści. Brak i czternaście. No moi drodzy. I pocieszajki tym razem zawiodły. Z wszyściutkich losidełek to wszystko to są pustaczki. I Wam powiem, że w dzisiejszym odcinku mieliśmy tych losideł aż dwanaście, no bo dwa dodatkowe oprócz pakietu. A tylko dwa nam weszły. I było to cztery złote w szybkiej kasie i piątaczek w gorącej kasie. Także kochani, na sześćdziesiąt złotych dziewiątka tylko odzyskana dzisiaj. Mogło być gorzej, bo mogło być absolutne zero. A z dziewiątki może coś fajnego pomnożymy. I z takim zakończeniem, kochani, żegnam się z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Zapraszam do innych naszych filmów i życzę Wam wszystkiego dobrego. Także słoneczka, miłego dnia. No to pa!